Dzisiaj zrobimy coś, co pachnie jak prawdziwy dom w niedzielne popołudnie. Karkówka duszona w bardzo dużej ilości cebuli. Pamiętam, jak moja mama to robiła. Zapach niósł się aż na podwórko i każdy wiedział, że będzie pyszny obiad. To jest proste danie, ale słuchaj uważnie, bo diabeł tkwi w szczegółach. Najpierw mięso. Mam tutaj piękne plastry karkówki, około kilograma. Najpierw każdy plaster porządnie nacieram solą i świeżo mielonym pieprzem z obu stron. Nie żałuj przypraw, karkówka to lubi. Teraz cebula. Potrzebujemy jej dużo, przynajmniej 4 albo 5 dużych sztuk. Kroję ją w piórka. I nie płacz mi tu nad deską. Cebula to samo zdrowie. Na patelni rozgrzewam solidną łyżkę smalcu. Ja używam smalcu, bo daje najlepszy tradycyjny smak, ale jeśli wolisz lżej, możesz śmiało użyć dobrego oleju rzepakowego. Obsmażam mięso na mocny, złoty kolor i zdejmuję je na talerz. A teraz moja babcina porada. Na ten sam tłuszcz, który przeszedł smakiem mięsa, wrzucam cebulę. Smażę ją powoli, na małym ogniu, aż będzie mięciutka i słodka. Nie spiesz się, to jest sekret tego sosu. Kiedy cebula jest już złota, wkładam mięso z powrotem do garnka, dodaję 2 ząbki czosnku i dużą szczyptę majeranku. Podlewam wszystko szklanką wody lub bulionu, przykrywam i duszę na wolnym ogniu przez około godzinę, aż mięso będzie się rozpływać w ustach. Moi drodzy, jeśli chcecie więcej takich domowych przepisów, koniecznie zasubskrybujcie kanał Babcia Ania i zostawcie łapkę w górę dla staruszki. A w komentarzu napiszcie mi, z czym najchętniej podajecie taką karkówkę. Z ziemniaczkami czy może z kaszą? Smacznego!